No, to nagrywanie filmu pierwszego, <laughs> podejście drugie.
Tak. <laughs> Witamy bardzo serdecznie.
Tak jest. Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w najnowszym odcinku Przystanku Biblioteka.
Witamy bardzo serdecznie. Nagrywanie tego odcinka po raz drugi. Padł przed chwilą drugi klaps.
Tak, tylko nie mamy...
I tak, tego wiecie. Mamy już taki jakiś humor dziwny, ale mamy fajny odcinek za to. Z tej strony Jagoda i Daria. Nie wiem, czy my powiedziałyśmy, chyba nie, nie mówiłam.
Tak, nie mówiłaś.
W dzisiejszym...
A może ktoś się zaplątał pierwszy raz i nie wie.
Właśnie, właśnie.
A jeżeli tak, to od razu kciuczka, dzwoneczek i subskrypcję poprosimy.
O, jak najbardziej. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o książkach dla dzieci i młodzieży.
Tak jest.
O. E, to kto zaczyna? Ty czy ja?
Ty zaczynasz. Trzymamy się planu z poprzedniego filmu.
Dobrze. Taki był plan poprzedni y, odcinka nienagranego, który nam się niestety y, okazało się, że przegrzał nam się sprzęt i nam się nie nagrało i to no trudno.
Tak. Ale słońce się już przesunęło, więc wróciłyśmy w to samo miejsce. I mamy nadzieję, że nie będzie drugi raz porażki, bo odcinek był fajny i wyszło nam super.
Y,
Zobaczymy, jak będzie teraz.
tak. Y, ja dzisiaj do Was trochę z seriami, seriami dla dzieci, tutaj dla takich małych dzieci. Co się kryje? Jak sama nazwa mówi, są to książeczki, które pozwalają naszym dzieciom odkrywać. I na każdej stronie oprócz pięknych, naprawdę pięknych obrazków są, jest parę przedmiotów do odnalezienia. Na przykład mam tutaj serię Co się kryje w domu i dziecko ma zadanie odnaleźć tutaj dwie lampy, pięć, nie wiem co to jest nawet,
E, jakaś taka chyba zabawka na kółka.
jakaś zabawka na kółkach i skrzypce.
I skrzypce.
I one są naprawdę bardzo ładnie wydane. Nawet w tą stronę macie obrazki, zagadki. O, ta akurat jest cała w tą stronę. O, tu jaka piękna biblioteczka. Nie wiemy, czy będzie tak daleko widać. Pewnie nie, ale to jest super seria i można już takim dzieciom dawać do odszukania. To jest super sprawa. Mamy jeszcze w serii Co się kryje nad wodą i pod wodą oraz Co się kryje w lesie. O, i takie trzy najnowsze propozycje z tej serii. E, bardzo fajne dla małych dzieci do odszukania. No i oczywiście obrazki, które jak zawsze przyciągają.
Duzi i mali lubią obrazki. Ja też lubię, jak w książkach dla dorosłych są obrazki.
Mhm.
Ja z kolei mam y, Agatę Widzowską, Psierociniec, tutaj piąty tom, bo tych tomów jest właśnie pięć. Bohaterami są psiaki z tego tytułowego psierocińca, pieski sieroty. No i tym, w tym tomie akurat mamy U F O psiaki, bo psiaki wpadają na to, że bezdomne pieski no, giną, no i najprawdopodobniej mogą w to być zamieszani kosmici i pieski postanawiają wyruszyć na ratunek już.
A tu jaki fajny taki astronauta.
Tak, no, no cudowny jest, nie wiem, czy, czy, czy będzie widać pieska astronautę, ale um, no musicie nam ten jeden raz wybaczyć, akurat tak daleko musiałyśmy ustawić telefon, żeby no przepiękna Małgola i tutaj nasz regionalny pomnik się, się zmieścił, bo słuchajcie, pracujemy w miejscowości, gdzie pierwszy pomnik na ziemiach polskich Juliusza Słowackiego został postawiony, więc co roku w którymś nagraniu to celebrujemy i sobie tutaj właśnie pod Julka przychodzimy.
Tak, zobaczcie, jakie macie. Mhm.
Także no wybaczcie, że tak.
A dziś razem z Małgolą jesteśmy pewnie w kadrze, bo tak wyjściowo zostało ustawione, żebyśmy tak były wszystkie trzy.
Także nam wybaczcie, że tym razem akurat nie skrzypce główne grają książki, tylko pomnik, ale w takim razie musicie nam uwierzyć na słowo obu, bo obie znamy tę książkę, że y, obrazki są piękne naprawdę.
No to jak ty mówisz o Agacie Widzowskiej, to ja też powiem Agacie Widzowskiej.
Dobrze.
E, no, burzę harmonogram. E, tutaj mam od Agaty Widzowskiej Dzień Fajności. E, Dzień Fajności jest historią opowiadającą o e, tolerancji e, i o tym, że każdy może być fajny i każdy może być lubiany. E, mamy tutaj historię dzieci w przedszkolu, e, występują w przedstawieniu i każdy jest jakąś inną rybką, e, ma jakiś inny taniec, inny śpiew za zadanie. Każdy ma jakimś, jakieś zadanie. I nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie to, że mamy chłopca na wózku, mamy dziewczynkę chorą na cukrzycę, która musi sobie podawać insulinę, mamy dziewczynkę, która nie słyszy. Także książka opowiada o tym też, że każdy może mieć przyjaciół i każdy może być akceptowalny w grupie, pomimo tego, że nie wszyscy jesteśmy tacy sami i różnimy się od siebie. I ta książka również ma piękne obrazki i to też musicie uwierzyć. Mogę Wam tak z daleka pokazać. E, zobaczcie. I jest naprawdę przepiękna. O, uciekła mi karta z książki. Mm. Dlatego, e, dlatego wybrałam tą książkę, bo lubię w ogóle wszystkie pozycje, które odnoszą się do tolerancji, do tego, że trzeba lubić siebie i akceptować siebie, e, otoczenie. E, no takie, taką pozytywność jednak w takich książkach dla dzieci bardzo lubię i polecamy Agatę Widzowską.
Tak, bardzo lubimy książki tej pani.
Ja za to wybrałam trochę klasyki literatury dziecięcej, zarówno tej klasyki starszej, jak i klasyki młodszej. Będę po kolei pokazywać. Tutaj na pierwszy ogień Mary Poppins, czyli dobro narodowe angielskie, najsłynniejsza angielska niania, która wraz ze wschodnim wiatrem zjawia się na ulicy Czereśniowej. No i Mary Poppins jest nianią niezwykłą, która pojawia się po to, żeby uratować dwójkę dzieci pana Barksa. No i Mary właśnie, no można powiedzieć, ma pewne magiczne zdolności, które pozwalają jej pomagać tym dzieciom w przeżywaniu różnych przygód. Mary jest taką postacią może trochę oschłą, wiecie, taką typową angielską nianią, która pilnuje zasad, pilnuje tego, żeby wszystko było zgodnie właśnie z harmonogramem, mimo że jest taka trochę oschła, ale zawsze pamięta, żeby jednak to lekarstwo łyżeczką cukru osłodzić.
Tak.
No i mamy też obrazki takie klasyczne z tej powieści. A jak już sobie przeczytamy książki, które przypomniała nam na szczęście nowa księgarnia, tutaj mam, nowa, przepraszam, nasza księgarnia, tutaj mam to nowe wydanie sprzed paru lat, no to można sobie najpierw obejrzeć ten klasyczny musical z lat sześćdziesiątych, gdzie w Mary Poppins wciela się Julie Andrews i jest przecudowna. I warto ten film z dziećmi obejrzeć, chociażby dlatego, że to jest film przełomowy dla historii kina, bo pierwszy raz mamy aktorów połączonych z animacją, to to warto wiedzieć. A potem można sobie obejrzeć drugi film sprzed paru lat, gdzie już Mary Poppins to Emily Blunt.
Hmm.
Ten film może nie jest już taki dobry, ale, ale nadal myślę warto przypominać tę klasykę, bo owszem, mamy masę książek dla dzieci, które teraz są przecudowne, wartościowe i które warto znać, ale myślę, do klasyki też warto wracać.
Tak. Tak, to prawda, ja też się zgadzam. To teraz ode mnie coś też takiego trochę może letniego, może innego, ale mam tutaj dla Was komiksy z serii Przygody Mikołajka od Sępy i Gościnnego. Teraz wam tu ładnie ułożę. Mam trzy komiksy Sprzedawcy lodów, western i zdjęcia z wakacji. I to również jest taka fajna propozycja, gdyby, nie wiem, wasze dziecko chciało spróbować poczytać jakiś komiks, to można, można kupić, można iść do biblioteki, wypożyczyć. Są to krótkie historie, przyjemne. Jest na przykład historia, gdzie Mikołajkowi i jego przyjaciołom psuje się telewizor, chcieli sobie obejrzeć jakiegoś, jakiś film z jakimś ulubionym bohaterem westernowym, no ale jak się popsuł telewizor, to postanawiają sami nakręcić taki film.
Fajne historie, krótkie, no i również mają bardzo ładne obrazki i są bardzo kolorowe. Dlatego uważam, że to jest fajna taka propozycja, a i nawet jest taka zdjęcia z wakacji, to tak można sobie, jak nie wiem, będziecie chyba oglądać ten odcinek we wrześniu, to można najpewniej, to można dać dziecku trochę <laughs> powspominać zdjęcia z wakacji, wiecie, jeszcze takie ostatnie podmuchy lata.
Tak, najprawdopodobniej tak.
No. Czyli ode mnie najnowsze komiksy Mikołajka.
Ja dalej idę w klasykę i to w klasykę z ekranizacjami. Tutaj mam e, Dodie Smith, sto jeden Dalmatyńczyków. No i e, historia e, jest Wam pewnie znana. Mamy Dalmatyńczyka, który postanawia ożenić swojego właściciela. E, wybiera e, piękną panią, która e, no, aż dziwne ma dalmatynkę. No i Dalmatyńczyki mają małe pieseczki, e, na które zakusy robi e, okrutna Cruella de Mon, która chce sobie zrobić futro z Dalmatyńczyków, ale ponieważ właściciele nie chcą piesków odsprzedać, no to Cruella postanawia je porwać, a rodzice, czyli Pongo i Mimi, bo, bo wcale nie, tutaj bohaterka nie ma na imię tak jak ta, ta psina z Disneya, tylko Pongo został przy swoim imieniu.
Mhm.
Zatem no, psiaczki zostają porwane przez okrutną Cruellę de Mon i rodzice wyruszają na, na poszukiwania. Ta książka ma przepiękne ilustracje.
Ona jest naprawdę śliczna.
E, zaraz, o, Cruella,
Tak, piękna, the best.
tak, którą, którą znamy z tej ekranizacji Disneya. Także naprawdę polecam. I właśnie też, też nasza księgarnia. Oni robią świetną robotę w przypominaniu tych klasyków.
Mhm. Fajne.
Książka sprzed roku czy dwóch, naprawdę pięknie wydana. O, zobaczcie. sto jeden Dalmatyńczyków.
No, the best. Ale wiesz co, ja sobie teraz tak myślę, to jest faktycznie jedna z takich niewielu książek, dopiero teraz to do mnie doszło, którą ja...
Aha. Gdzie wszyscy doskonale znają tę historię, ale prawie nikt oryginału nie czytał.
No właśnie, ja pamiętam, że ja bardzo lubiłam tę historię i ja jakąś książkę kiedyś czytałam, ale kurczę, to było tak dawno, nie wiem, czy ja jak byłam dzieciakiem czytałam tą oryginalną, czy miałam coś innego.
Mogłaś mieć adaptację Disneya, bo bardzo one wtedy były popularne, bo dopiero mimo że film jest z lat sześćdziesiątych, to on się u nas zjawił po polsku w dziewięćdziesiątych na kasetach V H S, więc,
No, chyba. Mhm. Mogło to być coś takiego, no. I to pamiętam, uwielbiałam normalnie tę historię.
więc polecam zapoznać się z oryginałem, bo jest naprawdę prze-, przecudowna ta, ta książka Dodie Smith.
I fajnie do poduszki można dzieciakom czytać, nie?
Tak.
To jest takie...
Mhm, rozdziałami, bo ona jest też podzielona na rozdziały niezbyt długie, więc naprawdę godna polecenia.
Mhm.
Co tam masz dalej?
Dobrze, teraz ja.
Tak, teraz ty.
Teraz ja, słuchajcie, słuchajcie, a wiem, co teraz mam. A teraz mam coś fajnego, co pozwoli y, dzieciom uczyć się.
E, mamy tutaj taką serię Mały Dyrektor i jest e, seria ta w ogóle uczy, jak zarabiać pieniądze, jak oszczędzać pieniądze, jak wydawać pieniądze, e, albo nie wydawać pieniędzy, tak, na głupoty.
Albo nie wydawać pieniędzy na głupoty.
E, tutaj mamy na przykład zarabianie pieniędzy. Może podam.
A my dwie planujemy właśnie wydać pieniądze na głupoty, ale...
Planujemy? A tutaj jest zarabianie pieniędzy, że...
A nie planujemy?
No nie, chyba co.
No jak nie, jak tak?
A co my planujemy?
No nową durnostrojkę.
Tak?
A nie? A co chcesz powiesić na ścianie?
No w sumie tak. Ojejku, no wiecie co, taka makrama nam się z Sówką podoba i to jest takie, że my po prostu nie, nie rozmawiałyśmy o tym, ona mówi, ej wiesz, widziałam tutaj u takich naszych lokalnych dwóch dziewczyn, które prowadzą rękodzieło, sklepik z rękodziełem się robi i fabryka rękodzieła.
W ogóle serdecznie pozdrawiamy, bo wiemy, że Marta nas ogląda.
Cześć dziewczyny. Marta, pozdrawiamy i macie zawsze super rzeczy. I mi się tak ta sówka spodoba, tylko ja bym wolała jasną do domu.
A mnie się super podoba ta zielona.
No, czyli widzicie, to tak, tak to wychodzi. Ale wracając do książki. Akurat ta pokazuje, jak zarabia się pieniążki, że dzieci również tutaj mogą iść, nie wiem, zrywać truskawki, wiśnie i że pieniądze nie biorą się po prostu, wiecie, z chmury, z powietrza, że tata czy mama zawsze mają gdzieś tam schowane.
Z powietrza.
I fajne są te książki też dlatego, że oprócz uczenia, zarabiania, oszczędzania, mądrego wydawania książek, ale i cieszenia się z tego, że zarobiło się i można sobie coś kupić, na przykład co, nie wiem, co się chciało od dawna. Mamy tutaj na przykład coś poszukać, mamy quizy, są, wiem, że są krzyżówki, są obliczenia na końcu, jest tutaj na przykład sprzedaż zabawek, nie wiem, kupimy sobie piłkę za cztery złote, bransoletkę za trzy i powiedzmy, nie wiem, ile to jest, dziecko może sobie policzyć. No, fantastyczna rzecz, seria Mały Dyrektor pewnie w bibliotekach wydawnictwo Arti, w waszych bibliotekach pewnie też będzie dostępna i no mega, jak ja na przykład zobaczyłam te książki, to mówię, koniecznie, trzeba mieć.
Też bardzo je lubię. Też mamy. Ale a propos właśnie wydawania pieniędzy, to jak nasza koleżanka prowadzi lekcję biblioteczną A B C Ekonomii, to właśnie zawsze pada pytanie do, do dzieci, skąd się biorą pieniądze?
Mhm. Do dzieci?
Otóż skąd się biorą pieniądze?
Hity. No skąd?
Z bankomatu.
Powiedz. <laughs> No i to, takie odpowiedzi są?
Pójdziesz i po prostu tak, pójdziesz i bankomat ci da.
Jezu, a ja mogę do takiego iść?
No.
Da mi?
To, to też bym chciała.
Jak wiecie, gdzie jest taki, to dajcie znać, my też chcemy. <laughs> O.
No i dopiero potem na tej lekcji dzieci się uczą, że owszem, no bankomat da ci pieniądze, ale najpierw te pieniądze musisz mieć na takiej rzeczy, która się nazywa konto, a jeżeli konto ma zero złotych, no to bankomat jest bezlitosny.
Mhm. Tu nie ma, no. A jak zrobić, żeby na koncie były pieniążki? Trzeba iść do pracy. No i widzicie, i właśnie te książki uczą tego zarabiania i tego wydawania. Pokazują dzieciom, że by coś mieć, trzeba coś od siebie dać.
Tak.
Trzeba gdzieś zarobić, iść do pracy. No to jest super, nie?
Czasami daje się więcej od siebie niż się otrzymuje w zamian, ale to już jest, to już, to już jest lekcja życiowa, do której się dochodzi samodzielnie.
Tak, czasem tak bywa, wiecie, no. Później, po latach się do, dopiero dochodzi do tego, no.
Dobrze, ale zbaczamy z tematu, bo już jesteśmy zmęczone i nagrywamy to drugi raz.
Tak, nie, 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 to dosyć, dosyć. Po jednej mamy te jeszcze, tak?
Tak, ja mam dwie.
No to ja, jak...
Bo ty zaczynałaś, więc ja będę kończyć.
Tak, ty masz dwie, dobrze.
Paddington za granicą. Cudowne książki o misiu z Peru, który trafia do Anglii. No i na stacji kolejki Paddington poznaje angielską rodzinę, która go adoptowuje. No i Paddington jest znany z, właśnie ze swojego niebieskiego płaszczyka, z czerwonej czapki, pod której zawsze ma kanapkę z marmoladą na wszelki wypadek. No a ostatnio także z tego, że wystąpił w przecudownej, może Wam podlinkuję, jeżeli nie zapomnę, w przecudownej reklamówce wraz z królową Elżbietą, w której sobie piją herbatkę z powodu jej jubileuszu siedemdziesięciolecia panowania. Niestety no, następnej rocznicy, jak wiemy, królowa już nie dożyła, ale, ale miś u niej na herbacie był i, i ta reklamówka jest przecudowna. I sam miś w ogóle jest e, przecudowny, bo ma tam takie różne e, rozczulające przygody, typu postanawia e, naprawić sąsiadowi łazienkę, bo coś mu tam w tej łazience bulgocze.
Mm.
No i ani dla sąsiada, ani dla łazienki nie kończy się to dobrze.
O.
Albo właśnie a propos pieniędzy, Paddington idzie do pracy. No i dla zakładu pracy, powiedzmy <laughs> eufemistycznie, też nie kończy się to dobrze.
<laughs> Mm.
No miś jest cudowny, jest przesłodki, ma cudowne przygody.
Mhm. I to są nowe wydania bardzo ładne, nie?
Tak, nowe wydania, bardzo ładne, też z obrazkami takimi klasycznymi. To są krótkie opowiadanka, więc też można z dziećmi tak do, do poduszki, bo o, te, też mi wypadła karta.
Mm. Wszystko nam leci, ale trudno.
Też, no one są osobne, tak? Jedna jest właśnie o łazience, druga jest o robieniu zakupów, trzecia jest tam o czymś. A jak już poczytamy sobie książki, nam się spodoba, to możemy sobie obejrzeć filmy o Paddingtonie e, zrobione właśnie w, ze sławnymi angielskimi aktorami, bo tam jest i mm, Hugh Bonneville i Hugh Grant grał w drugiej części Paddingtona, także naprawdę serdecznie polecam. Jeżeli nie ma wśród nas jeszcze fanów misia, no to się powinni, tak, się powinni znaleźć, bo, bo miś jest cudownym misiem.
A my lubimy misie.
Teraz ty.
Tak, teraz ja mam ostatnią pozycję.
Mhm.
Ehm, ode mnie Marta Guśniowska i Niedź Władek. E, I opowiem Wam pokrótce, dlaczego ta książka i yy, O co tutaj chodzi? Książka dotyka takiego trudnego tematu radzenia sobie ze stratą, radzenia sobie ze śmiercią bliskiej osoby i e, mamy tutaj e, sytuację z punktu widzenia dziecka. Mm, Chłopiec y, Misiu miał dziadka Władka, a dziadek Władek dał chłopcu misia, którego e, chłopiec nazwał Niedź Władek, ponieważ był prezentem od dziadka Władka. No i dziadek Władek zawsze był najlepszym przyjacielem misia i zawsze wszędzie razem chodzili, byli najlepszymi przyjaciółmi, dziadek zawsze robił najlepsze kanapki, no ale pewnego dnia dziadka już nie ma i dziadek, dziadek umiera i Misiu się dowiaduje, że dziadek poszedł do nieba. Dziadek poszedł do nieba, no i Misiu chce, jest smutny, a nasz Misiu, Niedź Władek, chce, żeby chłopiec był nadal szczęśliwy i postanawia wyruszyć na poszukiwanie nieba. I ta książka jest o poszukiwaniu nieba i dziadka Władka, ale jest także historią o, y, o przyjaźni i o tym, jak y, o samotności też i o tym, jak nieraz trudno jest mieć przyjaciela. Y, mamy tutaj, y, nasz Misiu poznaje przyjaciół po drodze, poznaje samotnego pieska, który, jak się okazało, że nie jest rasowy, jego właściciele go opuścili. Y, mamy tutaj samotnego gołębia, y, mamy też kota, się pojawia w międzyczasie i cała sytuacja opiera się na tym, że wszyscy oni odnajdują swoje szczęście. I co do całego trudnego tematu i przemijania i śmierci, warto nie omijać tego tematu wśród dzieci. I to jest fajna książka, bo pokazuje, że jak powiedzieć dziecku, że nie wiem, ukochany dziadek nie wróci. Że nie wróci, ale warto mieć go w sercu, bo on zawsze będzie na nas patrzył z góry i warto mieć jakąś na przykład pamiątkę po dziadku. I pomimo tego, że ktoś odszedł, to nie znaczy, że, że już nie będzie blisko nas. Będzie tak długo w nas, dopóki my będziemy o nim pamiętali. I to jest naprawdę, pomimo tego, że momentami jest smutna i, yy, i może się wydawać wam, że nie wiem, że jest nieodpowiednia przez ten trudny temat, to jest naprawdę w taki przystępny i delikatny sposób wszystko opisane. Yy, oczywiście jest tutaj happy end. Misiu yy, odnajduje pamiątkę po dziadku, yy, którą dziadek mu zostawił i Misiu zawsze pamiętał swojego dziadka i później już yy, sam odnalazł przyjaciół i tutaj w ogóle i piesek odnalazł dom, yy, pomimo tego, że nie był rasowy. Dlatego Świetna pozycja i jak ją przeczytałam, tę książkę, to stwierdziłam, że no koniecznie muszę Wam tutaj ją zaprezentować. Marta Guśniowska, już kiedyś coś Wam na pewno tutaj od niej, od tej autorki polecałam, ale to jest naprawdę piękna, ciepła historia o tym, jak odnajdywać przyjaciół i jak można sobie radzić z traumą. Super.
No i ostatnia moja książka, tym razem coś zupełnie współczesnego, mimo że akcja dzieje się pod koniec dziewiętnastego wieku. Jeden z tomów Zbrodni niezbyt eleganckiej, tutaj akurat Smakowite przestępstwa, ale seria yy, zaczyna się... No i teraz nie powiem, czym się zaczyna, bo wyleciało mi z głowy.
Będziesz gdzieś mieć na okładce? W takich tych skrzydełkowych pewnie by...
No właśnie, tutaj akurat nie ma.
No.
Może mi się przypomni. Eee, nie wiem, czy pierwsza nie była herbatka z arszenikiem, no ale mniejsza. No w każdym razie tych tomów jest dosyć sporo. Bohaterkami są um, Hazel i Daisy, dwie dziewczynki wychowujące się na pensji, uczące się na pensji, które połączyła przyjaźń ze względu na to, że obie interesują się zbrodnią i zakładają klub detektywistyczny. No i ym, zaczynały od, wiecie, koleżance zginęła chusteczka, więc zlokalizujmy, co się z tą chusteczką stało. Do momentu, aż y, y, pewnego dnia po zajęciach Hazel i Daisy w sali gimnastycznej y, znajdują trupa swojej nauczycielki. No to i to niestety takiego trupa trupa. No, nauczycielka jest y, martwa na śmierć i nic się już nic z tym nie zrobi. No i nasze dziewczyny postanawiają, że y, znajdą tegoż mordercę. Y, Niestety dosyć szybko ym, trupa gubią. Trup wstał i wyszedł, ale nauczycielka się nie odnalazła. W związku z tym ym, dziewczynki są skonfundowane, trochę nie wiedzą, co tak naprawdę y, widziały. No i postanawiają y, tę zagadkę rozwiązać. Powiem Wam, że no ja czytam dużo kryminałów, no głównie dla dorosłych, tak, i, i dużo kryminałów klasycznych, ale mimo że to są książki adresowane, powiedzmy, podobnie jak Percy Jackson czy Baśniobór do takiej grupy dwanaście, trzynaście, czternaście, to te zagadki kryminalne tutaj stoją na naprawdę wysokim poziomie. I no ja jako dorosły czytelnik byłam usatysfakcjonowana tą lekturą, także naprawdę mi te książki zapadły w serce i gorąco, gorąco polecam tę serię Zbrodni niezbyt eleganckiej, bo to są naprawdę fajne książki.
Tak, to tyle ode mnie.
Czyli skończyłyśmy swoje propozycje dla dzieci i młodzieży. Mamy nadzieję, że Wam się podobało, w ogóle, że podobał Wam się ten odcinek.
My się cieszymy, że dotarłyśmy do końca i mamy nadzieję, że Daria za chwilę podejdzie do telefonu i okaże się, że licznik nie jest zero, zero.
Tak. Tak, i telefon mówi, że się przegrzał. No bo już nie wiem, jak nam wyjdzie ten trzeci odcinek, nie?
Ojej, nie, to już chyba byśmy dały spokój.
Nie. To już byśmy nie nagrywały, wiecie. No, niemniej mamy nadzieję, że podobały Wam się propozycje, że ma, każdy znajdzie coś tutaj dla swojego dziecka albo dla, nie wiem, siostrzeńca, bratanka, wszystko jedno. Polecamy, myślę, że taki mamy przekrój dosyć tak. bogaty, jednak dla każdego coś fajnego. No i cóż, zachęcamy Was do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania.
Zawsze chętnie porozmawiamy. No. A póki co bardzo dziękujemy, że byliście z nami i serdecznie się żegnamy. Do następnego razu.
Cześć, pa!
Pa!